Cześć Wam, cześć Wam. Dzisiaj jakieś szaleństwo, szalony dzień. Machniemy, słuchajcie, na szybko jogurcik. Koktajl sobie dzisiaj. Wiecie co, z, z, oczywiście na, z naszej koncepcji. Mamy parę truskawek. Zostało nam takich klapnięte, one już by nam nie przeżyły, więc je wykorzystamy. Zaraz zważymy, ile ich jest. Słuchajcie, lody wyszły, musicie mi uwierzyć na słowo, były dobre. <laughs> Dla nas, dla dorosłych, dla dzieci mm, za duży, za bardzo były mm, <coughs> posmak mm, mm, kakao takiego gorzkiego, więc myślę, że jeżeli gorzka czekolada, to mi tego kakao, no jakoś tak, takie jest nasze wrażenie. <clears throat> Mam jeszcze trochę tych lodów, więc je wykorzystam, słuchajcie, w tym koktajlu. Nie zamykaj mi.
Dobrze, nie zamykam. To na chwilę tylko zamknę do zmywarki, żeby włożyć.
Dobra. Słuchajcie, mam, bo to już nie, to już nie, to jeszcze ta jest twarda, bo to już są miękkie, miękkie takie łe, przechodzone. Ok, słuchajcie, no mam dwieście osiemdziesiąt gram truskawek. Wow, leci wszystko.
To jakieś jutro
Dobra, mamy, słuchajcie, truskawy.
Trzy
Dobra, i lecimy dalej. Do truskawek, słuchajcie, dorzucimy naszych lodów. Gdzie mamy lody? Mamy lody. Słuchajcie, o, zlały się w jedną tą. Ok, jakoś tu coś kawałek ułamiemy.
Dostanie Oscara, to do, do Hollywooda bym wziął.
Mamy, słuchajcie, nasze lody. Część, bo część już została zjedzona, tu została ta mniejsza część. Dobra. O, dobra, ja wyjmę, bo ich nie zważyłam. Tarujemy. Tam było tu truskawki, a teraz zobaczymy, ile lodów mamy.
Ładuje się. Zostawić proszę.
Słuchajcie, sześćdziesiąt dwa, mało. To przy czymś ułamać. Wow, ale się czekoladowe robi.
To na typowy czy nie?
siedemdziesiąt.
Swoją na typowy?
Jeszcze, jeszcze kawałek byśmy chcieli. Stówkę bym chciała tych lodów dorzucić, wiecie, to jeszcze troszkę. A, nie chce się. Tu grubo, bo nam się zleciało. O, jest, dobra. Yy, I tak, dobra, mamy stówkę lodów naszych czekoladowych. Słuchajcie. Resztę chowam z powrotem do zamrażalnika. Mam. No i teraz tak, mamy truskawki, mamy lody. Yy, I co? Jogurta damy.
Damy, słuchajcie, nasz jogurcik. Parujemy. Dodam. I lejemy nasz jogurt. trzysta osiemdziesiąt. Zastanawiam się. Nie, nie damy cukru, bo staramy się yy, tak, bez cukru, żeby było jak najmniej yy, cukru.
Bez cukru.
No dobra, i słuchajcie, yy, teraz się zastanawiam, yy, obroty, minuty damy, słuchajcie, no zakładamy pokrywę z miarką. Yy, dam, bo są lody, dam minutę. Najwyżej przyspieszymy. Bez temperatury i słuchajcie, na osiem. Yy, obroty osiem. I wrócimy jak skończymy. Dobra, słuchajcie, skończyło. Ciach. Wow. Czekoladowo-truskawkowy koktajl. I smak? No, powiem wam. Wyraźnie czuć czekoladę. I truskawki też. Mhm. Bardzo ciekawy. Mm. Możecie sobie w domu spróbować posmakować. Hmm. Tak, polecam. Róbcie, róbcie. Dobra, słuchajcie, to na dzisiaj wszystko. Widzimy się jutro. Słuchaj, już, już kończymy, kończy, kończy nam się czerwiec, kończą nam się, mm, kończy się wyzwanie czerwcowe z koktajlami, a w lipcu już będziemy ruszać z czymś nowym. E, oglądajcie nas, e, żebyście byli na bieżąco. Trzymajcie się, do jutra, pa!